Już nie musimy umierać, a jednak w sercu blizna zamiast patrzeć na swój kraj. Przyjmijcie hasła, już nie musimy umierać, a jednak w sercu blizna zamiast patrzeć na swój kraj. Przyjmijcie hasła, przyjmijcie hasła.
I w tej chwili oficjalnie rozpoczynamy 12. Marsz Niepodległości. Proszę mężczyzn o zdjęcie nakryć głów do hymnu.
Po hymnie. Cześć i chwała bohaterom! Bohaterom! Cześć i Chwała! Szanowni przyjaciele, Polacy, rodacy, patrioci, witam Was na 12. Marszu Niepodległości. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Chciałbym z tego miejsca podziękować Wam wszystkim, że przyjechaliście, dojechaliście tutaj, że jesteście razem, nie tylko z Warszawy, nie tylko z województwa mazowieckiego, z całej Polski, z całej Europy, z całego świata przyjechali tutaj Polacy, żeby manifestować przywiązanie do niepodległej i suwerennej Polski. Brawo dla Was! Chciałbym z tego miejsca podziękować również szefowi Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, panu Janu Kasprzykowi, że możemy dzisiaj, tutaj, w Warszawie, w centrum Warszawy, przejść jak na prawdziwych polskich patriotów przystało. Nie nękani przez policję, nie nękani przez prezydenta Warszawy. Brawo! Dziękujemy kombatantom za to, że dzięki ich wsparciu dzisiaj możemy się tutaj spotkać. Wielkie brawa! Chciałbym podziękować również koledze posłowi Robertowi Winnickiemu, który był jednym z inicjatorów pierwszego Marszu Niepodległości razem z kolegą Przemysławem Holocherem. Wielkie brawa dla pana posła. Witam serdecznie również przedstawicieli Młodzieży Wszechpolskiej, Ruchu Narodowego. Brawo! Słuchajcie, ogromne brawa dla Straży Marszu Niepodległości, dla kolegów, którzy przez cały rok przygotowują się do tego, żeby tutaj w wolontariacie zabezpieczyć ten marsz, żebyśmy mogli przejść spokojnie i bezpiecznie. Dziękujemy wam, brawo wielkie! Wielkie również brawa dla moich koleżanek i kolegów z Rot Niepodległości ze Straży Narodowej, którzy naprawdę włożyli tutaj wiele pracy, żebyśmy się dzisiaj tutaj spotkali, żeby to wydarzenie było jak najlepiej przygotowane. Wielkie brawa! Zaczynam w tej chwili od spraw porządkowych. Wiecie, kochani, że spotykamy się w wyjątkowej sytuacji. Ten marsz jest wyjątkowy. Inny niż wszystkie inne. Bo dzisiaj nie ma sporów już tylko wewnętrznych. Dzisiaj są spory również zewnętrzne. Dzisiaj jest atak na polską granicę. Dlatego chciałbym zaapelować do waszego rozsądku.
Do was o to, żebyście zachowali bezpieczeństwo, żebyście wsłuchiwali się w komunikaty z organizatorów, Straży Marszu Niepodległości, innych służb, jeśli zajdzie taka potrzeba. Żebyście pamiętali o tym, że jest dzisiaj tutaj z nami wiele takich osób zapewne, które chciałyby Polsce i Polakom zaszkodzić. Na to po prostu nie możemy sobie pozwolić. Dzisiaj obowiązkiem każdego polskiego patrioty, każdego narodowca jest wspieranie państwa polskiego, jest wspieranie służb mundurowych, wojska, Straży Granicznej, która tutaj z nami jest, ale i również policji. Pamiętajcie, że najważniejsze słowo, które w tej chwili powinniśmy zapamiętać, to jest odpowiedzialność. Bądźmy odpowiedzialni za siebie sami, bądźmy odpowiedzialni za siebie nawzajem. Pamiętajmy o tym, żeby filmować, nagrywać jakieś sytuacje, które będą budziły kontrowersje, które będą budziły wasze podejrzenia. Reagować na sytuacje, w których będą pojawiały się jakieś transparenty, które mogłyby po prostu zaszkodzić Polsce. Tegoroczne obchody, tak jak powiedziałem, są inne niż wiele innych. Oczywiście upamiętniamy 103. rocznicę odzyskania niepodległości. Oczywiście wspominamy zwycięstwa polskiego oręża. Wspominamy całą ponad tysiącletnią polską historię. To jest na pewno ważne. Ale odnosimy się również do tych wydarzeń, które się dzieją dzisiaj na naszych oczach. Gdzie Polska jest atakowana. Jest atakowana ze wschodniej granicy przez Moskwę, która wykorzystuje Białoruś do presji migracyjnej, destabilizacji państwa polskiego. Jesteśmy również atakowani przez Niemcy, które wykorzystują instytucje unijne do odbierania nam suwerenności. Drodzy rodacy, trwa wojna. Ta wojna jest nie tylko tą na granicy i tą może mniej widoczną z Niemcami, z Unią Europejską, ale trwa wojna cywilizacji.
Jesteśmy z różnych środowisk, z różnych miejsc, ale zobaczcie, wszyscy zgromadziliśmy się pod biało-czerwoną flagą. Śpiewaliśmy wspólnie hymn. Wiele nas dzieli, ale dzisiaj jest taki moment, w którym pomimo podziałów powinniśmy się integrować. Powinniśmy tworzyć silny, wspaniały, gotowy do obrony suwerenności i niepodległości państwa polskiego naród. Dzisiaj trwa zmiana układów sił międzynarodowych. Trwa bezwzględna, brutalna wojna. Hegemon, Stany Zjednoczone schodzą już z pozycji lidera. W tej chwili porządkuje się nowy świat, nowy ład na naszych oczach. I to od nas będzie zależało, jak ta nowa Polska będzie wyglądała. Czy zostanie nam tylko hymn i biało-czerwona, czy będziemy narodem i państwem silnym, gotowym nieść krużganek oświaty, chrześcijaństwa, cywilizacji łacińskiej na zachód. Na zachód, którego mentalnie, moralnie, cywilizacyjnie już nie ma. To od nas każdego zależy, dlatego każdy z nas dzisiaj tą kontrrewolucję, którą powinniśmy podnieść, z którą powinniśmy pomaszerować w Polskę, ale i w Europę, i w świat, powinniśmy zacząć sami od siebie. Nie da podnieść się Polski tylko na pięknych, wspaniałych hasłach. Nie da się podnieść Polski, krzycząc tylko Bóg, honor, ojczyzna. Nie da się podnieść Polski, krzycząc cześć i chwała bohaterom. Żeby to zrobić, musimy zacząć od siebie. Musimy zacząć więcej od siebie wymagać, żądać. Musimy dawać przykład. Powtarzamy to co roku tutaj, ale to już jest naprawdę najwyższy czas, żeby każdy z nas od teraz, od tej chwili stał się lepszy, stał się przyjaźniejszy dla drugiego, stał się bardziej gotowy do poświęceń, stał się gotowy dla poświęceń dla własnej rodziny, dla sąsiadów, dla bliskich i dla własnego narodu i dla Boga. Jedyną ostoją i fundamentem uniwersalnym, na którym może powstać pokój, dobrobyt, porządek, to jest ład chrześcijański, budujący najwspanialszą cywilizację. Musimy ten ład przywrócić i odbudować.
Nie może być tak, że dzisiaj często również polskie władze wierzą w jakiś determinizm czasowy, że tego nie da się uratować, że to już minęło, że to wszystko już za nami. Nie, drodzy, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Bóg, honor! Honor i ojczyzna! Tak jak mówiłem, dzisiaj Straż Graniczna, wojsko, ale i również przez środowiska kibicowskie nielubiana policja broni polskich granic. Dzisiaj jest tam wojna, wojna hybrydowa. Wojna, która ma wytworzyć na Polsce presję. Wojna również informacyjna, gdzie wrogie nam siły dezinformują, straszą Polaków. Nie możemy się dać wystraszyć. Nie możemy dać poczucia braku wsparcia dla Straży Granicznej, dla polskich żołnierzy i policji, którzy bronią polskiej granicy. Wielkie brawa dla nich, ale wielkie, ogromne brawa! Dziękujemy! Murem za mundurem, tak ktoś tu krzyczy. Dzisiaj murem za mundurem, murem za państwem polskim. Ale za państwem, któremu stawiamy konkretne wymagania. Proszę Państwa, witamy tutaj również, mówiąc w tej chwili o funkcjonariuszach, którzy są na granicy. Witamy dzisiaj żołnierzy Wojska Polskiego, którzy są z nami. Witamy tutaj Straż Graniczną, też jest przedstawicielstwo, będą szli na czele tego marszu dzisiaj, Marszu Niepodległości. Brawa również dla policji, brawa dla tych wszystkich, którzy są. Brawa dla tych, którzy są nad granicą i tutaj z nami. Również są naszymi bohaterami dzisiaj. Dziękujemy jeszcze raz, dziękujemy.
Tak jak mówiłem, atak nie trwa tylko ze wschodu. Atak trwa również z zachodu. Niemcy, jak to Niemcy, wymyślili sobie nowe ideologie, wielokolorowe, inne niby zielone, które mają doprowadzić nie tylko do zniszczenia moralnego i kulturowego polski naród, ale całą Europę. Energetycznie mają nas zabić, zniszczyć, z Polaków zrobić pariasów, ludzi drugiej kategorii, z Polski zrobić państwo satelickie, pozamykać polskie kopalnie, zamknąć polską energetykę, doprowadzić do tego, że będziemy zabijali nienarodzone dzieci. Chcą nam odebrać tożsamość narodową, kulturową, a nawet płciową. Na to nie ma zgody. Dzisiaj, być może Państwo nie pamiętacie, kilka dni temu Solidarność protestowała w Luksemburgu przeciwko zamykaniu polskiej energetyki. Już za chwilę wszyscy będziemy czuli nie tylko we własnych głowach i rozumach, nie tylko będziemy to rozumieli, ale będziemy to również czuli we własnych kieszeniach. Wielu z nas straci pracę, a nasze dzieci będzie czekał tylko wyjazd za granicę. Nie możemy się na to zgodzić. Ten Zielony Ład to nie jest żaden Zielony Ład, to nie jest żadna ekologia. To jest zielone diabelstwo, szataństwo XXI wieku. Ideologia, jak każda inna, którą wcześniej wymyślali Niemcy i prowadzili z tym krużgankiem oświaty. Wtedy ludzie też myśleli, że narodowy socjalizm jest taką piękną ideologią. Popierali ich przecież nie tylko w III Rzeszy, ale w całej Europie, a nawet poza nią. Dlatego dzisiaj my również staniemy do walki. Staniemy do walki o to, żeby wypowiedzieć te wszystkie obciążenia państwa polskiego, które na siebie nałożyliśmy, które nałożyło na siebie państwo polskie. Nie dla wspólnych europejskich podatków, nie dla wspólnego zadłużenia i nie dla Fit for 55, czyli tego zielonego szaleństwa, zielonego diabelstwa. Żądamy od państwa polskiego, żeby broniło w końcu polskich interesów. Panie premierze, widział pan ostatnio, jak w Parlamencie Europejskim ta cała, przepraszam za te słowa, ale ta europejska hołota plująca na polskiego premiera To jest niegodne. A jeszcze bardziej niegodne to jest hołota, która była z Polski, która mówi po polsku, pluła na polskiego premiera. Oni, panie premierze, oni nie dogadają się z nami. Oni chcą nas niszczyć. Żadne ustępstwa, ani kroku w tył. Zobaczy pan, ile jest biało-czerwonych flag, ile pół narodu za panem stoi, zdeterminowanego, świadomego, gotowego do poświęceń. Bo dzisiaj również mamy, proszę Państwa, wewnętrznych kolaborantów, ludzi, instytucje, które atakują i osłabiają państwo polskie. Widzimy to jak w soczewce. Telewizje, które kłamią, które oszukują Polaków, które grają na płytkich emocjach, które osłabiają państwo polskie. Ba! Nawet zachęcają do nieposłuszeństwa w stosunku do przełożonych Straży Granicznej i wojska. Chcą ich osłabić. Nie ma na to naszej zgody. Są też sądy, które anarchizują życie społeczne, polityczne, które wykonują po prostu jak w latach 50.